Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj jest dzień pizzy, to postanowiłem wam pokazać, jak zrobić pizzę. Potrzebne składniki są rozpuszczone drożdże z łyżeczką cukru, dwie szklanki mąki, trochę oleju, łyżeczka soli, dwieście mililitrów wody. Najpierw wlewamy wody do drożdży rozpuszczonych i wlewamy do mąki. Dodajemy łyżeczkę soli, troszkę oleju i teraz wyrabiamy dokładnie ciasto. Tak wygląda prawidłowe wyrobione ciasto. I teraz wkładamy do miski i czekamy, aż wyrośnie. Ciasto już jest wyrobione, tak ma prawidłową konsystencję. I teraz wkładamy do miski i czekamy, aż ciasto wyrośnie. Pół godziny. Ciasto już mam gotowe. Teraz przystępuję do formowania pizzy. Pierwsza moja propozycja to jest pizza na wytrawnie. Ja dodałem rukolę, ser w plastrach, rukolę, szynkę, sos pomidorowy i tak się prezentuje. Druga moja propozycja to jest na słodko z dżemem jagodowym i piankami marshmallow. I teraz wkładamy do piekarnika. Pizza już jest gotowa, wyjęta z piekarnika. I smacznego. Mm, naprawdę pychota. Mm, fajnie się y, komponuje. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.